Jesteśmy w tej chwili w pizzerii Retro w Bielsku-Białej. Mamy ze sobą króciutki koncert kameralny, który odbywał się w ramach Tygodnia Biblijnego, organizowanego przez Wspólnoty Chrześcijańskie w Bielsku-Białej, Pszczynie i Jastrzębiu-Zdroju.
Nie pamiętam dobroci Twej, serce często zwodzi mnie, serce często zwodzi mnie. Nie pojmuję tego, Panie, jak Ty bardzo kochasz mnie. Swoją wierność, łaskę dajesz.
Przyjechaliśmy tutaj z takim mieszanym, tak nazwę to, prototypowym składem i zagraliśmy kilka pieśni na Bożą chwałę.
Będę trwać, nie poddam się złemu, ja będę trwać. Nie zwątpię w Twe słowo, ja będę trwać. Uchwycę się mocno, bo wiem, że ta próba jest dla mnie.
Ten instrument, on też był dla mnie dużą nowością. Nazywa się kajon i jest to instrument, który się narodził, można powiedzieć przypadkiem, na statkach, które płynęły z Europy do Ameryki Łacińskiej, na Karaiby. Po prostu marynarze, chcąc sobie tam czas jakoś w jakiś sposób uprzyjemnić, po prostu grali na skrzynkach. Na skrzynkach, które gdzieś tam na tym statku były. No i gdzieś w ten sposób po prostu powoli, powoli z takiej po prostu skrzyni, z takiego pudła wyewoluował instrument, który no, dziś ma już wiele odmian, wiele różnych możliwości daje.
Wielka jest miłość Twa, tak cierpliwa, wierna i łaskawa. Panie, wielka jest miłość Twa, chcesz ją dzisiaj wnieść do naszych serc.
Ja z Rafałem znam się z Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej. To jest kościół, do którego chodzimy i należymy. Jak chodzi o granie, no to tak, wykształcenia żadnego nie mam. Duże mam braki wiedzy takiej muzycznej, ale no gram, żeby uwielbić Pana Boga i wiem, że On patrzy na serce i że to mu zależy. Tutaj akurat dzisiaj rączki mi zmarzły dość na początku, także były tam wpadki, no ale myślę, że przekaz jest ważniejszy niż wykonanie, że tak powiem, do końca.
Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z diabła niewoli nieszczęsne Adama w niebie. Nie było miejsca, choć zszedłeś ludzkość przytulić do łona.
Kiedyś sobie tak myślałem, że znam Pana Jezusa, ale znałem Go bardziej tak jak z encyklopedii. Dużo o Nim wiedziałem, a najważniejsze w życiu jest poznanie Go osobiście. Można znać prezydenta Stanów Zjednoczonych, można widzieć go w telewizji, wiedzieć o nim bardzo wiele, a mało kto poznał go osobiście i to dla mnie się najbardziej liczy w tym wszystkim i cieszę się po prostu, że kiedyś mi się to w życiu przydarzyło, że Bóg mnie znalazł.
W pięknych pałacach nie goszczono ciebie, idąc na śmierć swoich ust nie otwarłeś i za nas haniebnie na krzyżu umarłeś.
Jesteśmy szczęśliwi, że możemy dzielić się muzyką i tym, co ona niesie.
I zabijcie, jedzmy i radujmy się. Ten syn bowiem był martwy, a znów żyje, zginął, a odnalazł się. I zaczęli się radować.
Ja wciąż kocham ciebie i nigdy nie zapomnę o tobie.